Dzień dobry kochani. Dzisiaj ponownie po trzech latach witamy naszą zaprzyjaźnioną behawiorystkę, szkoleniowca, trenera psów, czyli Kamę z Mów do Łapy.
Cześć, no tak, wszystko się zgadza. Kopę lat. Dzień dobry.
Kopela. I przychodzimy do Was znowu z tematami, które mogą połączyć naszą specjalność, czyli żywienie psów, i behawior, czyli specjalność Kamy. Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak żywienie wpływa na zachowanie i jak zachowanie może wpływać na żywienie. Czy tak jest?
Żeby żyć, trzeba jeść, żeby się uczyć, trzeba żyć, więc komplet totalnie.
Dobrze, powiedz mi, co jest takim podstawowym problemem, z którym Ty spotykasz się na co dzień, który mogłabyś powiązać z żywieniem, czyli e, bronienie zasobów, nadmierny apetyt, brak apetytu.
Ja mam trochę inaczej, bo w mojej szkole, zwłaszcza przy terapiach, to mam takie spektrum przypadków, więc mogę Ci powiedzieć, że z każdym i często i dużo, ale jak przyjmiemy takie, taką średnią, że mam psa, trzeba go nakarmić, nie chcę go sobie zepsuć, albo zepsuję trochę, jak to odkręcić, to tak naprawdę to, co najczęściej się trafia, to są psy, które jedzą bardzo łapczywie. To są psy, które połykają jedzenie, to są psy, które mm, zmiatają swoją porcję tam w dwie minuty i nie ma. Co... No teraz już się od tego odchodzi, ale często było taki łakomy, no tak ma. Mm. A najczęściej to jest pierwszy syndrom tego, że robimy coś bardzo nie tak, ale jak odpowiednio szybko zareagujemy, to, to, to powikłania mogą nie wystąpić. Bo jeżeli pies je za szybko, to znaczy, że nie została zachowana pierwsza koronna zasada zdrowego posiłku, czyli spokój. Jedzenie bez stresu, które jest turbo niezdrowe dla ludzi i jest ekstra niezdrowe dla zwierząt, bo generalnie posiłek to jest ten moment, w którym potrzebujemy tego, żeby spokojnie zjeść, poczuć, żeby mózg przede wszystkim zrozumiał, że tam już jest najedzone, nie? Bo tam ta droga brzuszek głowa.
Chwilę trwa.
Właściciele mopsów stwierdzą, że nieprawda, bo tam ta droga to zawsze jest przerwa i tu się zawsze mieści więcej, ale co do zasady to tak mamy, że jakaś, jakiś tam poziom sytości dla organizmu niekoniecznie musi być poziomem sytości dla głowy, nie?
Oczywiście, ale czyli to, to co musimy zrobić? Zapewnić psu spokojne, odosobnione miejsce, gdzie nikt mu nie będzie przeszkadzał. Czyli rozumiem, że na przykład miska w korytarzu albo przy wyspie kuchennej, gdzie wszyscy chodzą, to nie jest najlepszy pomysł.
Najróżniej. Bo uwaga, co pies to obyczaj? Bo mogą być takie psy, którym jeżeli zabierzemy miskę w to spokojne miejsce, a one są psami uczestniczącymi, że tam jest impreza i w domu się dzieje i lubią być ze swoją rodziną, to one to właśnie wtedy zaczną jeść turbo szybko, bo trzeba zjeść, bo tam jest gdzieś akcja.
I może wtedy super wyborem jest właśnie urządzić sobie rodzinne śniadanie, że twoja micha gdzieś tam na podłodze z boku, my tu sobie jemy swoje śniadanko, ziomek nic się nie dzieje, każdy ma swoje ekstra, nie?
Czyli co pies, tak jak powiedziałaś, to obyczaj, czyli przede wszystkim powinniśmy obserwować naszego psa, jak on reaguje w danej sytuacji.
No tak, bo to, co jest też super, to przeważnie nawet jak robimy coś średnio szczęśliwego, to nie jest tak, że od jednej wtopy psujesz psa do końca życia i wtedy wkraczam ja, tylko y, możesz to modyfikować. Więc obserwuję swoje zwierzę, dobra. Jak ma w korytarzu to jedzenie i się mu przeszkadza, no to je szybko. A jak ma przy, przy nas, to je wolniej. No to spoko, to już mam odhaczone. Bo przeważnie to są proste rzeczy. Albo y, kiedyś było tak, że się wierzyło, że ekipa psów jest prawdziwą rodziną, jeśli mogą jeść ze sobą miska w miskę. Co nie do końca jest prawdą, bo znowu to jest kwestia trochę charakterów, trochę tego, jak mają, trochę tego, że jeden szybciej, drugiemu zagląda. Więc może się okazać na przykład, że psy jedzą wolniej wtedy, kiedy mają rozstawione miski.
Okej, czyli nie pilnują tego, co jest w drugiej misce.
Tak, bo nie mają pośpiechu albo sobie nawzajem nie zaglądają. Może być tak, że y, to często y, jeszcze z szczeniaczkowych czasów, ale to za chwilę. Może być tak, że pies wcześniej był głodny. Albo trafił do nas z takich warunków, albo generalnie był trochę tam źle policzoną dawkę i zawsze czuł ten taki trochę niedosyt, więc jest z automatu nauczony. Ma wyuczone zachowanie, że jak jest posiłek, to się go szybko. Nawet jak jest dobrze już wyliczony i nawet jak porcja jest solidna, to że tak się je. On nawet nie wie, że można jeść wolniej.
Okej, czyli w sumie trzeba jakby ten cały proces rozbić na poszczególne elementy, o których w sumie będziemy mówić, bo sam temat jest zbyt szeroki, żeby...
Tak, no ja myślę, że możemy sobie przyjąć taką zasadę ogólną, że generalnie, czy jeżeli chodzi o żywienie, czy jeżeli chodzi o naukę, to zastanawiamy się, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego mój pies je szybko? I czasami odpowiedź jest bardzo daleko <laughs> i wtedy byśmy rozmawiały o tym trzy godziny. Ale taka przyczyna. Najczęściej to szybkie jedzenie jest tylko skutkiem. Co więcej, jestem daleko od tego, żeby wszystko tłumaczyć rasą, że jakby wszystkie rasy mają jeść szybko, bo dla wszystkich ras jest to niezdrowe jednocześnie.
Okej. I też każdy pies jest inny i to, że na przykład pies mojego sąsiada je szybko i super się czuje, nie znaczy, że mój będzie na wszystko reagował tak samo.
No to też jest taka kwestia postawienia granicy, gdzie zaczyna się y, taki przypadek, że, że śmiertelny, że koniec świata, a gdzie to jest kwestia tego, że tylko zadbamy o wyższy komfort, bo w niższym komforcie też pies żyje i może mieć też super dużo innych elementów w życiu, które sprawiają, że generalnie jest szczęśliwy. No ale tu bym rozmawiała o tym, co można zrobić, żeby było tak fajnie, miło, komfortowo. Czy pies jak zje szybko, dalej jest najedzony i nie umrze z głodu? No tak. Ale czy ten posiłek będzie zdrowszy, bardziej komfortowy, on potem może być a propos spokojniejszy, bo nie w stresie, że zaczyna się trawić, lepiej pójdzie spać, no tam wiesz, siedzenko posiłkowe.
No to bez jednego nie umiera, bez drugiego fajnie żyje. No jak lubimy nasze psy, to dążymy do tego, żeby żyły fajnie, a nie przy, przeżyły, bo to nie Sparta.
Okej, no to teraz właśnie nie będzie o Sparcie, a o tym, żeby było fajnie i w kolejnych odcinkach tutaj naszej, naszej rozmowy ze specjalistą neonowej, kolorowej będziemy mówić Wam już o poszczególnych elementach, na które chciałybyśmy Wam zwrócić uwagę i z perspektywy właśnie behawiorysty i dietetyka.
Neonowej, neonowej, kolorowej, oświetlonej. Tak.
Proszę od, od...